Witajcie, drogie światusy, w kolejnym odcinku Światusowego Kongresu, który przygotował dla nas sam Jehowa za pośrednictwem jakże wspaniałej organizacji, którą posługuje się do tego, żeby dawać pokarm na czas słuszny.
Tu brawa, brawa.
Przerwa na brawa.
Tak.
Tak jest. Dzisiaj w odcinku będziemy mówić o tym, czy nie dajemy za mało pieniędzy. Znaczy, czy wy nie dajecie za mało pieniędzy na organizację i na światusy.
Nie, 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 tam, tam nawet nie padło pieniądze.
To nie to?
Tam padło, czy dajemy więcej Jehowie po prostu, <laughs> nieważne czego.
Padło. A to zaraz zobaczycie.
Padło. Okej.
Jeśli nie mieliście możliwości obejrzeć poprzednich części Światusowego Kongresu, no to zapraszamy was do playlisty, która tam u góry się wyświetla. Możecie zobaczyć, jak ta historia postępuje, bo ta para już występowała w poprzednich częściach naszego um, sympozjum. Dzisiaj będą oni pobudzani do tego, żeby oddawać więcej kasy. A, was też pobudzimy do oddawania większej ilości kasy, ponieważ temat jest o datkach, a manipulacji uczymy się od najlepszych. Zatem przejdźmy do przemówienia jakiegoś pomocnika, nie wiem jak on się nazywa, ciała kierowniczego, który powie, jak mamy rozumieć potrzebę pomocy drugim, tą materialną potrzebę pomocy.
Nawet nasi najmłodsi mogą się uczyć, żeby odkładać coś dla Jehowy. Zobaczcie, co czasem otrzymujemy tu w Warwick. To są listy od dzieci, które chcą dawać Jehowie. I wiecie, o czym piszą w tych listach? Że bardzo sobie cenią to, co robi organizacja Jehowy. Zwłaszcza filmiki. To naprawdę nas wzrusza. I wyobraźmy sobie, jak bardzo cieszy się z tego Jehowa. Jehowa kocha nas, kiedy dajemy Mu to, co mamy najlepszego. On dostrzega nawet te najmniejsze datki, bo każdy taki datek ma dla Niego znaczenie. On bardzo go sobie ceni. Widzi, że działamy z wiarą.
Jehowa dostrzega nawet te naj... Zaczekaj, Jehowa ceni sobie nawet co te najmniejsze rzeczy, które dla niego robimy.
Ale musisz dawać jednocześnie to, co masz najlepszego, nie zapominaj.
Aha. I widzi nawet te najmniejsze datki, bo jeśli...
I wo-
Przepraszam, Sara.
No.
Bo jeśli nie każdy załapał, to w tych listach dzieciaki tam wysyłają pieniądze, żeby nie było, że tylko tu chodzi o to, że list dziękujemy za filmiki. Dziękuję za takie filmiki o Piotrusiu i Zosi i przesyłam jednego dolara, którego mam. Propagandowo brzmi to naprawdę dobrze. Ale skoro mówimy o pieniążkach i o tych nawet najmniejszych datkach i o dzieciach, to teraz pora na fragment niesponsorowany. Jeśli wy również jesteście pobudzeni przez wiarę w rozwój naszego przedsięwzięcia, to możecie zakupić oto takie niezwykłe naklejki dla swoich najmniejszych dzieci i większych również. Są takie dwa zestawy, możecie sobie Możecie sobie te naklejki nakleić na długopisy, na książki i na różne inne rzeczy. A teraz mówię poważnie, bo rzeczywiście takie coś teraz produkujemy i to w dużych ilościach. I, i to są bardzo ładne naklejki i są spersonalizowane i mogą mieć imię i nazwisko twojego dziecka, albo możesz swoje imię i nazwisko tam napiszemy, wydrukujemy, co tylko chcesz.
Ja tu dodam, że nie produkujemy tego teraz, tylko produkujemy to już ko- kolejny rok i jest y, oś, prawie dwadzieścia wzorów. Tutaj akurat są, jest, jest Majki przygotowane na nadchodzący rok szkolny. Tutaj jest motyw z magią, ale są też motywy takie bardziej przedszkolne, jakaś koparka, samolocik, syrenka, jednorożec, lisek, chytrusek.
Ale to sobie zobaczycie w linku.
No.
I jeżeli byście chcieli, to tylko dla światusów mamy specjalną promocję. Żeby była darmowa przesyłka, to podnieśliśmy cenę tego produktu o dziesięć złotych, żeby było, że darmowa przesyłka, ale spokojnie, to i tak się wam bardziej opłaca, bo jak kupicie dwa zestawy, to jeszcze na każdy zestaw jest dodatkowa promocja i to wszystko macie tam w opisie. No, a już nie będziemy przedłużać, bo o kasie jeszcze będzie dużo mowy. Więc wracamy do odcinka.
Lecimy.
A teraz zobaczmy film, w którym dowiemy się, jak Madeline, tak, i Anton będą układać swój domowy budżet w oparciu o te zachęty ciała kierowniczego i, znaczy, przepraszam, organizacji Jehowy, no nie?
Tak.
Komu się należy kasa.
Zobaczmy w filmie, co pobudziło pewne małżeństwo, żeby dawać więcej.
Kiedy północną część kraju nawiedziła klęska żywiołowa, od razu zgłosiliśmy się do pomocy. Było nam naprawdę przykro, gdy patrzyliśmy na siostry i braci, którzy zostali poszkodowani. Najbardziej ujęła nas za serce postawa miejscowych braci i sióstr. Byli jak Macedończycy. Nie mieli wiele, ale dawali szczodrze.
W ogóle się zastanawiam, jak ci świadkowie Jehowy obecni, Macedończycy, odbierają takie materiały.
No ale wiesz, to nie chodzi o tą Macedonię obecną. Ale
A, ale ona jest w tym samym miejscu, co tamta, co była.
okej. Mi się wydaje, że ten fragment tej, ten fragment, jak o tej jest katastrofy, to trochę ma ocieplić wizerunek świadków, że co to my nie, my nie pomagamy.
Mhm.
No pomagają, pomagają, ale przede wszystkim swoim pomagają.
Ale to mówiliśmy w odcinku o akcjach charytatywnych i też wam tutaj wrzucamy na karcie możliwość obejrzenia tego odcinka, jak wygląda ta pomoc i, i tak dalej. Natomiast tutaj zresztą jeszcze jest jedno drugie dno, Ocieplenie świadków, ale to na koniec może o tym wspomnimy.
Okej.
Wróćmy dalej do ich historii. Do czego pobudziło ich takie, taka, takie wydarzenie?
Kiedy wróciliśmy do domu, razem z Madeline postanowiliśmy naśladować takie nastawienie. Zaczęliśmy od przyjrzenia się naszym datkom na ogólnoświatową działalność. Pomyślałem o nowej kwocie. Co ty na to?
Tak.
Podziękujmy Jehowie.
Za co? Ja się pytam, <laughs> za, za co?
Za to, że mogą dać mu więcej.
A,
To znaczy, nie wiem, zazwyczaj jest tak, że jak komuś coś dajesz, w tym naszym niedoskonałym świecie, w, w tych, w tych wrednych ludzi, to ta osoba, która coś dostaje, to dziękuję.
to nie dzień. Czyli jak zamówicie te naklejki, to
To macie nam podziękować.
że daliśmy wam możliwość zamówienia ich i dzięki temu nasze berbecie będą miały chleb. Tak to działa. Tak organizacja właśnie... Znaczy wiesz...
Znaczy, bo my, ale to tak nie działa. Nie do końca, bo my to jesteśmy ludzie, którzy potrzebują jeść chleb.
Nie? Aha. A Jehowa nie potrzebuje.
Jehowa nie potrzebuje chleb, chleba, on jest samowystarczalny, jest najpotężniejszą istotą we wszechświecie. W ogóle świadkowie często podkreślają, według świadków, że to jest wielki zaszczyt, że on pozwolił nam sobie pomagać.
Według świadków, no. Aha.
Więc jakby po co to wszystko, na co to?
No tak, czyli ten...
To tak jakbyś, nie wiem, był jakiś tam wielki, nie wiem, bogaty król, a ty jesteś jakimś tam...
No nie no, masz, masz milion, powiedzmy, masz milion złotych i, i teraz ktoś ci przynosi złotówkę i, i on ci powinien podziękować za to, że mógł ją mu dać.
Aha.
Tak absurdalny przykład, tak samo jak z tymi naklejkami, no nie? Że jak idziesz do kogoś i coś kupujesz, to będziesz podziękować za to, że mogłeś od niego to kupić. No trochę tak to powinno działać. No ale nadal w tym ludzkim świecie. No ale wróćmy do tej ich reakcji, no nie? Dziękują Jehowie i zobaczmy jeszcze dalej, to ich pobudza. W ogóle, a, w ogóle ta kwota, nie wiem, ja przez chwilę pomyślałem, że taka mała, że ona nie widzi, no nie? Bo zakłada okulary, no co to za kwota? Ale na początku filmu tamten zapowiedział, że dawać więcej. Więc no.
No, powiększyli.
I, i wyobraź sobie, może jeszcze jedna taka refleksja mi się tu nasunęła, że jesteś taką rodziną i dajesz ileś pieniędzy na organizację, nie wiem, rzucasz pięćdziesiąt złotych, dziesięć złotych, dwadzieścia złotych, stówkę.
I ty masz przemyśleć, czy możesz wrzucić więcej.
No ale to więcej będzie kosztem czegoś najprawdopodobniej, bo... Czy tu, a nie, to potem zadam pytanie o ich finanse.
No. No, masz rację, ale
Tak, nie wiem, kosztem dodatkowych zajęć dzieci, ponieważ po co dzieci w ogóle mają chodzić na jakieś dodatkowe <laughs> zajęcia?
oni nie mają dzieci.
Nie, w sensie taka rodzina, co ogląda.
A, no tak. Ale ona jakby, widzicie, zachęta do tego, żeby jednak przemyśleć ten temat, bo być może daje za mało. Czyli albo jest, tak jak w poprzednich częściach, może robię za mało, może mógłbym robić więcej. No to jeżeli oni na przykład nie robią wystarczająco...
Ej, słuchaj, zawsze, zawsze możesz zrobić więcej. Możesz na przykład zamiast jeść trzy posiłki dziennie, <laughs> możesz jeść dwa.
No, ale to oni w, też w kontekście kasy. W ogóle temat kasy jest bardzo ciekawy i jeszcze wielokrotnie go poruszymy. To w ogóle trochę nawiązuje do tego, co mówiliśmy w poprzedniej części, o tym, że potrzebują adwokatów, prawników, żeby nie wydawać za dużo pieniędzy.
No oni też koszty tną.
Tak, ale chciałbym tutaj się odnieść do odcinka, który niedługo nagramy, tak przynajmniej z Sarą wstępnie rozmawialiśmy, na temat materiału, który się pojawił z Vice T V na temat Świadków Jehowy i tego, na co oni potrzebują te pieniądze i co tam jest ukrywane, ale nie będę dzisiaj o tym wspominał w odcinku, więc... Ale myślę, że będzie to pasować, jest to dobrym wstępem. Dobra, jedziemy dalej, zobaczmy, jak tutaj zaczęli pomagać. Generalnie ta postawa, którą zaczęli przejawiać, jest godna pochwały.
Pomyśleliśmy o różnych osobach z naszego otoczenia i szukaliśmy okazji do dawania. Przekonaliśmy się, że mamy do tego środki, dlatego chcieliśmy się nimi dzielić. Później dowiedzieliśmy się, że nasz zbór został zaproszony do wzięcia udziału w specjalnej kampanii głoszenia.
By docierać z dobrą nowiną do jak największej liczby ludzi.
Myślisz, że możemy coś zmienić i zrobić coś więcej dla Jehowy?
Nie.
Już dają więcej kasy, ale to jest wciąż za mało. Wciąż za mało. Ale zanim puścimy tą reakcję żony, która będzie praktycznie identyczna jak jej reakcja na to, żeby dawać więcej kasy, to na taki drobny szczegół, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, Mamy tam w tle Sarę. Nie, nie naszą Sarę. Czy moją, nie waszą, moją. Którą Jehowa się zaopiekował.
I zostaje zaproszona na obiadki. I wiesz, to jest bardzo miłe. Ja nie, nie powiem, że się u świadków nie gościło na obiadkach albo się innych gościło. My też w pewnym momencie mieliśmy taki zryw, zryw, znaczy tak, że zapraszaliśmy kogoś regularnie na obiady, bo miał problemy finansowe.
A.
Ale tak naprawdę zrobiłabym to też teraz, nie będąc świadkiem Jehowy.
I nawet świadków byśmy zaprosili.
I tak, a no tutaj no oni jednak priorytetem są świadkowie z ich zborów, z ich okolic, żeby, żeby im pomóc. Mm.
I...
Tak jakby, no, jakiś tam by była akcja, nie wiem, na przykład Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, no to tam, tam już pieniążków nie wrzucimy, ja?
O, a... Ale Sara, poruszyłaś tę w ogóle puszkę Pandory, otwierasz takim tematem.
A dobra, Caritas niech będzie. Dobra, cokolwiek innego.
No.
Naprawdę, to, to nie ma znaczenia, co by to było.
Tak.
I z tym, że jakakolwiek by to była fundacja, to nawet jak mają jakieś tam machlojki za sobą, to przynajmniej część środków idzie faktycznie na pomoc potrzebującym. A w przypadku <laughs> organizacji to idzie na...
Na, na bardzo różne cele. Takie cele, ale to już w tamtym odcinku.
No, no tak, chodzi mi o to, że nie, nie mają w statusie, nie wiem, pomoc sierotom. I że z tych pieniędzy, które idą na datki, to y, będziemy kupować, nie wiem, sierotom w Afryce y, jedzenie i środki do nauki.
Nie, będziemy na przykład odbudowywać salę królestwa, które zbudowali ochotnicy za własne pieniądze, a potem <laughs> będziemy je sprzedawać, żeby budować nowe. No tak to widzę. Dobra, ale wróćmy do reakcji żony. Zobaczcie, jak myślicie,
To jest idealna żona dla świadka Jehowy.
to
Edwin też chciałby mieć taką żonę.
mam lepszą.
Nie, bo ty mówisz, idziemy na basen, a ja mówię, w życiu nie lubię basenów.
No, ale zobaczcie, jak pobudzeni wiarą działają. I to jest też taki przykład. Mąż, znowu jest ten patriarchat, mąż podejmuje decyzję. To jest nowa kwota, którą chcemy przeznaczyć. Co o niej myślisz? I nie ma znaczenia, co ona by powiedziała. Bo on by powiedział, no ale wiesz, no taką decyzję podjąłem. I teraz, czy moglibyśmy coś robić więcej? Co o tym myślisz?
Tak, chciałabym.
Mieliśmy możliwość pomóc. I właśnie to zrobiliśmy.
Nie biorę zbyt dużo.
Nie, oczywiście, że nie.
Zauważyliście, co pobudziło to małżeństwo, żeby dawać więcej? Wiara. Zaufali obietnicy Jehowy, że zatroszczy się o ich potrzeby. I co zrobili? Usiedli i przemyśleli swoje aktualne możliwości. Z modlitwą ustalili nową kwotę. Jak mówi tytuł tego przemówienia, odłożyli coś dla Jehowy. Co więcej, postanowili dzielić się tym, co mają z innymi. Pomagali braciom na różne sposoby. Zrozumieli, jak wspaniale jest współpracować z Jehową w troszczeniu się o drugich. Kochani bracia i siostry, żyjemy w naprawdę ekscytującym momencie historii i mamy niepowtarzalną możliwość, żeby okazać swoją wiarę.
Te pościgi, te wybuchy, ale co bym chciała?
Chciałabyś? Nie no, co o tym sądzisz? Tak, chciałabym. Chciałabyś, Saro? W ogóle tak bardzo mnie zastanawia, czym on się tak naprawdę ekscytuje? Co to za najbardziej ekscytujący moment w historii? Oczywiście rozumiem go po świadkowsku, kiedy to mówi, bo chodzi o to, że już wkrótce będzie koniec, ale ekscytuje się tym, że za chwilę będzie największa zagłada ludzkości w dziejach. Tym się ekscytuje?
Co kto lubi?
No, nie wiem, no świadkowie, to jest coś strasznego, no ale jakby oni się tym podniecają. Myślałem, że zaraz tutaj nie będę mówił, co zrobi i będę musiał wycierać monitor normalnie.
No.
Ale z modlitwą przemyśleli nową kwotę. Czy wydaje mi się, że oni najpierw powiedzieli tą kwotę, a potem podziękowali, że teraz mogą tyle dawać. No ale to taki drobny...
Ja może on się wcześniej sam pomodlił.
A, może drobny szczegół.
Ja to się zastanawiam nad jednym.
O.
No bo no taką tu mamy sielankę, nie? Ładny domek, piękny taras, ogródek w tle. No, mają środki, żeby dawać więcej do skrzynki, mają środki, żeby robić zakupy dla kogoś, mają środki, żeby zapraszać i karmić innych, co jest super, naprawdę jest super.
Mhm.
Wiemy, że ten Anton, czyli ten tutaj mężczyzna, najprawdopodobniej jest pionierem, ponieważ poszedł z Gabrielem, który już się tutaj pojawiał, na takie informacyjne spotkanie na temat kursu dla ewangelizatorów, więc po co miałby iść, gdyby nie był pionierem? Widzimy, że się bardzo, bardzo udziela. Być może jest nawet starszym, ona prawdopodobnie też jest pionierką.
Starszym.
Starszym zboru.
No.
E, tak. Ja się teraz pytam, skąd oni na to mają pieniądze? Ja wiem, że tu jestem jak taki nosacz Janusz, który patrzy, a, są, a sąsiad, a sąsiad to sobie kupił nowy telewizor, ale serio, skąd oni mają pieniądze na to wszystko?
Hmm.
W sensie nikt nie pokazał, jak oni pracują, ale no, są w stanie angażować się coraz bardziej I żyją na takim poziomie, jak tu pokazano, w sensie jak?
Hmm.
I, i siedzą sobie jacyś świadkowie w Polsce, na wynajmowanym małym mieszkanku, w kamienicy, która się nadaje totalnie do remontu, z samochodem dwudziestoletnim, yy, dieslem w czymś tam, Volkswagenem trójką.
Ale Sara, w holenderskim gazie,
Tak. I nie jeżdżą na wakacje za granicę, bo stać ich jedynie na to, żeby pojechać pod namiot na Mazury, żeby głosić.
jak mieszkają na Mazurach. A, ośrodki masz.
Nie, no, no, no mniejsza z tym. Ośrodki mam na myśli, czy, czy coś w tym stylu. I oglądają to. I gdzie to glamour życie świadka?
Mhm.
To, to ta sielanka, ta idylla. No kurde, jakby tak życie wyglądało, to może też bym została świadkiem znowu.
Słuchaj, Sara, wydaje mi się, że po prostu mogło być tak, że oni, bo nie znamy ich historii, może już po prostu zostali świadkami, mając dobrze ułożone życie i mając kasę. My myślimy jak biedaki, bo tak, ale nie...
No tak. <laughs> Bo byliśmy świadkami od urodzenia, no taka jest różnica.
No właśnie. Dopiero teraz tutaj uczymy się, jak manipulować ludźmi, żeby sprzedawać różne rzeczy, wiecie.
Ja to nadal nie umiem siebie sprzedawać.
Ale to zaraz o tym jeszcze. Zaraz jeszcze tutaj wykorzystam parę technik. I wiesz, to nie jest istotne. Mają środki, to mają, bo są świadkowie, którzy mają dużo pieniędzy.
No okej, niech mają. No.
Tylko wiesz, tutaj jest zachęta, oddaj. Jak masz, to oddaj. Te środki nie powinny być u ciebie. Ty powinieneś je oddać. To jest nowa kwota. Szkoda, że nie pokazali, ale to już by było chyba dużym nadużyciem. No bo wiesz, wyszłoby, że nie stówkę rzucasz, tylko tysiąc, no nie? I już by było, uuu, a ja rzucam za mało, ten, taka sugestia, ile, ile mają wrzucać do skrzynki.
Mm.
Wiesz, trochę tak sobie też rozmyślałem jakiś czas temu o tych datkach, bo ktoś, w ogóle ktoś zapytał, dlaczego do filmów jest taki beznadziejny dubbing, a nie napisy. I ja tam odpisałem, że w sumie po to, żeby starsi bracia, starsze siostry nadążali z czytaniem, bo tak na dobrą sprawę to oni dużo kasy wrzucają. I przepisują mieszkania, żeby, wiesz, tacy młodzi, no to jeszcze się tam dorabiają i no albo mają w cho- dużo, <laughs> dużo pieniędzy i no i tak chętnie ich nie, nie podzielą się z organizacją, tylko wrzucą tam jakąś tam jakiś procencik, ale ci starsi, no to się niejednokrotnie zdarzało, że nie wiem, y, przez całą emeryturę oddaje, no nie, w ciągu roku, jeden miesiąc, znaczy trzynastkę odda, no nie?
Przepisują mieszkania.
A można by było na przykład na światusy.
Znaczy, ja wiem, że tu się trochę czepiam, ale po prostu patrzę z perspektywy typowo naszej lokalnej.
Mhm. Tak.
I często właśnie jest tak, że te kraje zachodnie albo Stany, no to, to jednak jest inny styl życia. I sam mówiłeś, jak to było, uprościł życie jeden, w Strażnicy było.
Tak. W Strażnicy czy tam na zgromadzeniu, ale to były w ogóle rozmowy, już ze dwa lata temu o tym rozmawialiśmy na kanale, ale tak mi się przypomniało, że, że miał trzy domy, cztery samochody, no i nie wiedział, jak uprościć życie, no to sprzedał te dwa domy i trzy samochody i miał jeden dom, jeden samochód, uprościł życie, a my w Polsce, hej, ale
No ale możesz przypomnieć. A, a większość świadków, których ja znam na przykład, to jednak Wynajmują, nie?
nie ma domu.
I, i to naprawdę wynajmuje się, stara się jak najtaniej to znaleźć, więc
No ale my w, w bieda bańce po prostu się wychowywaliśmy i, i ten.
no tak, tak, tak. Ostatnio mi dziewczyna napisała, że tam widziała jakąś inną instagramerkę i mówi, niemożliwe, że ona jest świadkiem, takie glamour posh life prowadzi. No nie, no ja jestem po prostu bieda, Sara i tyle. No.
No, ale teraz się nauczyliśmy. A jak, jak oglądamy takie materiały, to teraz wiemy, co mówić. Więc jeżeli serce wasze pobudza was do tego, żeby wspierać światusową działalność, to oczywiście możecie te naklejki kupić, bo one jakby tak nas zawodowo będą wspierać i będzie chlebek, ale jeżeli też chcecie, to możecie, jeżeli uważacie, że to jest potrzebne społecznie, informowanie ludzi o tym, jak działa organizacja Świadków Jehowy i nie tylko, bo niedługo będzie się więcej materiałów pojawiać o różnych tego typu destrukcyjnych grupach, sektach, tak bym powiedział, to, to możecie zostać naszymi patronami na Patronite. I z wdzięcznością przyjmiemy ten dar, a wy będziecie mogli za niego podziękować Jehowie. Więc jeżeli takie macie wnioski po tym odcinku, no to zapraszamy do kliknięcia w link w opisie. Nie zapomnijcie zasubskrybować i teraz będzie kilka ważnych ogłoszeń. Subskrybujemy po to, żeby wiedzieć, że my wrzucamy nowy odcinek. To nie jest po to, że my mówimy, bo taka jest moda. Trzeba to robić, a niektórzy was zapominają. I później się dziwią, że nie wiedzą, że jest odcinek. Klikamy łapkę pod filmem w górę lub w dół po to, żeby ten odcinek, te reakcje się liczą dla YouTube'a, on wyświetla bardziej, no bo widzi, że ludzie to ogląda- nie tylko oglądają, ale też w jakiś sposób reagują i piszemy w komentarzu, skąd mają pieniądze Anton i Madeline, bo my nie wiemy i to jest jakiś rodzaj reakcji na to, no nie skąd mają. I, i czy reakcji na naszą twórczość. I dodatkowo najlepiej udostępniamy te filmy naszym, waszym znajomym, żeby oni wiedzieli, że Światusy nagrywają, żeby, że są takie, że jest taki kanał. I pomyśl, ilu osobom udostępniłeś taki odcinek Światusów? No. A to jest bardzo ważne, żeby to robić. Czy mógłbyś chociaż jednej osobie udostępnić taki odcinek? Czy mógłbyś zrobić coś więcej, na przykład dwóm? Oczywiście nie narzucamy wam żadnych tutaj działań.
My wiemy, co jesteście w stanie zrobić. Znamy wasze możliwości, wiemy, co jest dla was za dużo, ale zastanów się, czy ty jesteś szczery ze sobą.
To... <laughs> Dokładnie. No więc to tak, już widzicie, że trochę chyba nam weszło na mózgi padło, więc do zobaczenia już wkrótce w kolejnych częściach Światusowego Kongresu, gdzie jeszcze będziemy mówić o...
O, odstępcach, o, o nie, a to,
A to jeszcze nie. Najpierw będzie o tym bracie, co...
a to zobaczycie.
O takim bracie, to bo myślałem, że Sara pamięta. A później będziemy mówić, kilka odcinków będzie o odstępcach, bo Świadkowie Jehowy bardzo dużo czasu poświęcili podczas tego kongresu na odstępców, na odstępstwo, żeby nie oglądać takich filmów jak ten, bo to są tylko kłamcy i tak dalej. I wypowiedzieli nam wojnę. Ale o tym już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć.
Caught behind Venetian Out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine.